Siemanko wszystkim, z tej strony Soxson, a dzisiaj zagramy w nową grę Wojana. Zobaczymy, o co w niej chodzi i jak się w nią gra i co tutaj możemy odblokować ciekawego. Zapraszam do odcinka. Dobra, musimy na pewno zbierać te kwadraciki. A co to jest za mała główeczka tutaj? O, możemy coś zebrać, ciekawe. Co zebraliśmy? Jakiegoś nowego skina? Który tu skin jest do... Tu są za Robuxy, to nie. Baldi! Odblokowaliśmy skina Baldi, więc sobie go wyposażmy i sprawdźmy, jak wygląda. Siema, jestem Baldi i zbieram sobie kwadraciki, muszę rosnąć w siłę. Dobra, zobaczmy. Ciekawe, jakie są jeszcze inne morfy do odblokowania. Tutaj mamy pokazane, mamy Doga, Sikillera, SpongeBoba, T-Rexa. O, T-Rexa mógłbym odblokować. Dobra, a mamy jeszcze wyżej jakieś za nasze pieniążki, okej, za coiny. Mamy 916, pierwszy jest za 1K. Uciekamy, bo SpongeBob nas zje. Ciekawe, czy jak trafię na niego, to... A nie, <gasps> tak! Czyli nie możemy na przeciwników najeżdżać, na innych uczestników naszej gry, bo możemy zginąć. Musimy być chyba więksi od nich, żeby ich zjeść. No dobra, to na razie zbierajmy sobie... O, jakiś <laughs> nasz kwadracik ucieka, dawaj go zjemy, zobaczymy, o co tu chodzi. Dobra, mamy 101 już wielkości naszej. Jaki tam jest gigant, zobaczcie sami, 12 i 12,5 kama. Uciekamy, bo mnie większy Baldi zje, o nie! Musimy uciekać, dobra, mamy jej półtora końsów. Najlepiej zbierać te większe kwadraciki, to wtedy najwięcej da nam do naszej wielkości, ale uciekamy na razie. Dobra, sprawdźmy jakiegoś innego skina za końsy. Reda możemy sobie kupić. Dobra, sprawdźmy, jak wygląda Red. Czego nie wyposażyło go? Poczekaj, okej, nie to, nie to, nie to, nie to, skiny, skiny. Okej, bo chyba nie kliknęliśmy. Dobra, teraz się zamieniliśmy. Całkiem spoko wygląda ten skin również, Reda. Teraz się poruszamy, jęzor na brodzie i biegniemy jak najszybciej. O, jakiś tam noob jest, chodźmy, zobaczmy, jak on wygląda. Tutaj jest jakaś mniejsza postać, jakaś dziewczynka. Zaraz zobaczymy, jakiś inny gracz, spróbujemy go. On śpi. Chyba go nie będziemy ruszać, co nie? Jak uważacie, widzowie? Nie będziemy, obejdziemy go obok. Dobra, śpij sobie smacznie, kolorowych snów. Ja jestem ciekaw tego tam daleko nupa. On ma prawie 3K, a my mamy dopiero 200, o nie. O, coś tu znaleźliśmy. Kolejny morf do zebrania, no to go zbieramy i sprawdzamy oczywiście od razu. Który to był? Scratch? Nie. Tak, Scratch, okej, wyposażamy się w niego. Ha, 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 jestem groźny. Dobra, mamy już dwa morfy zebrane, które były ukryte. Ciekawe, gdzie są pozostałe. Czy uda nam się zebrać w tym odcinku pozostałe? Tamten ma już 13K, no niesamowite, jak szybko rośnie. A tu jest jakiś boost do wykorzystania. A, możemy dzięki boostowi szybciej się poruszać i szybciej zbierać Kolorowe prostokąciki, dzięki którym rośniemy. Jak wam, widzowie, się podoba ta gra? Jak ją oceniacie? Dajcie znać w komentarzu. I co my tu jeszcze mamy ciekawego do zebrania? Tam jest jakiś malutki. Dobra, spróbujmy go dogonić, bo chyba jesteśmy trochę więksi od niego, więc chyba go możemy zjeść. Chodź tu, zjem cię, zjem cię, zjem cię, zjem cię. A, ucieka! Ucieka, jaki kolunio, szybko, szybko ucieka, nie! Dawaj. Włączamy boosta. Prawie go dogoniliśmy, tylko żeby nas Baldi nie zjadł. O nie! Nie chcemy, żeby nas zjadł Baldi. Już mamy prawie 500. No dawać, szybciej go, szybciej. A, zaraz mnie zje. Zjadł mnie jaki koleś, o nie! I wszystko poszło na marne. Tu mamy kogoś w kapelutku. A ciekawe, gdzie są te morfy. O, tu mamy jeszcze kolejnego morfa. Patrzcie, wszystkie... T-Rex jest! Jest do odblokowania T-Rex. Je, udało się. Dobra, to wybieramy T-Rexa. O nie! <laughs> Od razu nas dojechał. Ten T-Rex jest chyba jakiś niewidzialny. Ej. Co tu się wydarzyło? Czy on jest taki bardzo mały? I ten size w ogóle zablokowuje go i go nie widać. Niewidzialny, tak, faktycznie on tam jest. <laughs> No nie, moglibyście to, chłopaki, poprawić. Bo zanim ja będę taki duży, o nie, jaki on jest gigant. Więc mój tip, między drzewami skrywają się ukryte morfy, więc polecam sprawdzać koło każdego drzewa albo koło tych dwóch drzew, tak jak było. Tutaj nic nie widzę, ale dobra, najpierw zmieńmy sobie na innego skina. Bena możemy teraz kupić, ok. To pogramy trochę naszym psiakiem. Tutaj jest Red, on też jest dość duży, już ma prawie 2,5K, a my jesteśmy dalej mali. No nie wierzę, no nie wierzę. Dobra, lecimy między tymi drzewami, zobaczymy, może coś nam się uda jeszcze tu wyczarować i może będzie jakiś, jest jakiś, ale chyba już go wcześniej zebraliśmy, tak mi się wydaje. Tak, to był piesek? Nie, pieska mieliśmy czy nie? Nie, nie mieliśmy wcześniej. Ile jeszcze ich zostało? Sea Killer został, SpongeBob, Boxy Boo. Zostało nam 3 w sumie do zebrania. Ciekawe, gdzie one mogą być. Dobra, o tutaj mamy jakieś drzewko, więc pędzimy pod kolejne drzewka z palmami i zobaczymy, czy nam się tym razem uda. Mamy coś czarnego. Sea Killer, czyżby to był, czy nie? Co tu mamy? Zbieramy. I do odblokowania jak? Oczywiście Sea Killer, ale to my mieliśmy go już wcześniej. Nie, nie mieliśmy. Ok. Został Boxy Boo i SpongeBob. Ok, wyposażmy się na razie w niego. Hehe. To gdzie mamy te podwójne drzewka? Tam dalej będą. Ok. Trochę nam to zajmie, zanim my tam dojdziemy. Chociaż tu jest jakaś... Nie, to jest ten niebieski kwadracik. To nie jest żaden morf. Tylko mnie nie zjedz. On jest gigantyczny. Bardzo gigantyczny. Nie chcemy, żeby nas zjadł w ogóle.
Dobra, udajmy się jeszcze tam. Użyjemy boosta. A możemy jeszcze użyć osłony? Nie, osłona jest za robuxy niestety. O, zobaczcie. Jest Wojan Team! 3 minuty uciekaj, chyba że zjadł mnie. Jakim cudem? Jak on miał mniej ode mnie? No nie wierzę. Co tam się wydarzyło? Dobra, mamy tutaj te dwa drzewka. Musimy się chyba na koniec planszy udać, żeby odblokować pozostałe morfy. Tu już byliśmy, bo tu jest Baldi, tak? Jak się nie mylę, tak? Baldi, jesteś tu? Jest Baldi, dobra. Baldiego już mamy. Tam mamy te dwa drzewka. Ok, kolejny boost. Spróbujmy szybciej się tam przedostać i zobaczymy zaraz, co tam się może kryć. Czy nam się uda w ogóle odblokować wszystkie morfy, które są na chwilę obecną dostępne? Jest, ale my go posiadamy już. Musimy się dostać dalej i dalej. Tego mamy, ok, to już wiem, ale tutaj dalej są te drzewka. Gdzie jeszcze mogą być? No nie widzę ich więcej. Chyba że w innym miejscu by były ukryte. Ta dalej tam śpi. No co za klientka. Ile można spać? Trzeba wstawać i grać. Co nie, widzowie? A co o tym sądzicie? Tu był piesek, prawda? SpongeBob! Nie, to jest SpongeBob właśnie. Mamy SpongeBoba. I wymieniamy sobie SpongeBoba, czyli nam został jeden skin. Boxy Boo, ale gdzie on może być ukryty? Myślę, że pójdziemy... Poczekajcie, byliśmy tu, stamtąd przyszliśmy, więc używamy boosta i lecimy. Czyli widzowie, wszystkie morfy są ukryte między dwoma palmami zazwyczaj. Nie zazwyczaj, tylko na 100% tak jest, przynajmniej w mojej gierce tak jest. A w waszej? Dajcie znać również w komentarzu, czy znaleźliście wszystkie morfy. Tu jednak nic nie ma. O nie, nic nie ma, nic nie ma. Czas nas goni, a tu nic nie ma. Żeby nas nikt nie zjadł. No niestety, nie widzę. Tam gdzieś musimy się dostać. O właśnie, oni są... Baldi jest ogromny w tej grze, bardzo. Sea Killer, nie. Ja tu nie idę, ale jednak muszę, żeby mnie nie zjadł. On chce mnie zjeść? Ten chyba gigant się rozłączył i sobie gdzieś poszedł. Tam mamy, ale my byliśmy. Czekaj, jakiego koloru? Tamten on jest taki czerwony chyba, tak? On jest... A, zjadł mnie! No dobra, został mi jeden morf, poza grą sobie go znajdę. Jestem teraz SpongeBobem i SpongeBob życzy Wam miłego dnia. Jeśli materiał Wam się podobał, to wiecie co robić. Do usłyszenia w kolejnym materiale. Cześć!